Wszystkim po prostu przebaczył.
Dziękuję. No, jesteśmy przy pomniku i to jest ten skromny pomnik. 5 do 12 sierpnia w masowych egzekucjach ludności cywilnej hitlerowcy rozstrzelali 12 tysięcy Polaków, wśród nich chorych i personel szpitala z ulicy Płockiej. Jest obok nowa tablica, która więcej informacji przekazuje. Są adresy, ulice, z których ludność tu spędzano. Niestety ta nowa tablica jest mało czytelna. Jest krzyż drewniany,
I ten napis z boku jest.
napis z boku: najdroższym Weronikom, matce i siostrze ku wiecznej pamięci, Stach Jabłoński. Ten pomnik stał pierwotnie w nieco innym miejscu. Tu jeszcze 5 lat temu był pusty plac, zaniedbany, porośnięty krzakami i drzewami, które po wojnie wyrosły na tym miejscu kaźni, gdzie tych ludzi rozstrzeliwano i palono. Niestety 5 lat temu wybudowano tutaj salon samochodowy z głębokimi piwnicami, naruszając spokój i pamięć tego miejsca. Niestety można powiedzieć, że miejsce to zostało sprofanowane. Przed chwilą opowiadał nam, relacjonował, co się tutaj działo pan Czesław Adamusik, który, jak mówi, przeżył własną śmierć. Był rozstrzeliwany naprzeciw tego miejsca, po drugiej stronie ulicy Górczewskiej. On przeżył, matka zginęła, wszyscy jego sąsiedzi, cała rodzina zginęła. Tam jest to miejsce ogrodzone, parking wybetonowany po wojnie. Wcześniej to było kartoflisko. Tu jest wiadukt kolejowy, ślad, świadek tych wydarzeń. Wiadukt jest nowy, natomiast autentyczny jest ten kamienny filar. Jeszcze kilkanaście lat temu stał tutaj stalowy, przedwojenny wiadukt, który został rozebrany przy poszerzaniu jezdni. Jezdnia wtedy ulicy Górczewskiej. Ulica Górczewska była jednojezdniowa i jeździły nią przed wojną tramwaje. Tam w głębi mamy ulicę Górczewską w kierunku Śródmieścia Warszawy, w kierunku ulicy Płockiej.
I stamtąd od ulicy Płockiej prowadzono tutaj ludzi na rozstrzelanie. Za wiaduktem zaczynała się gęściejsza zabudowa, po tej stronie zabudowa Warszawy, po tej stronie ta zabudowa była luźniejsza. I tam za najbliższym skrzyżowaniem z ulicą Płocką był szpital i szpital funkcjonuje do dzisiaj. I z tego szpitala personel oraz chorych tutaj przyprowadzono, tych, których nie zabito na miejscu, na terenie szpitala i koło szpitala. W tej chwili jest ten skromny komin.
I ten, który zasypywał te trupy, ten chłopak, ten Heniek Marciniak, to mówiłem o mojej siostrze, tam ojcu opowiadał. I to on mówi też, pół godziny po ich śmierci ojca mojego i tych, co rozstrzelili, przyszedł, jak przyjechał jakiś tam Niemiec na motorze i przywiózł rozkaz, mówi, tam dał komuś, żeby ludności cywilnej nie zabijać. I dlatego dzięki temu ich, tych dwóch, którzy zasypywali, to się znalazł tutaj, go przyprowadzili. Bo gdyby nie to, to ich na końcu, żeby nie było świadków, tak, by tak oni stali nad tymi dołami, to po kolei by rozstrzelili. A tak dzięki temu, żeby ojciec później on zaniósł pół godziny, no godzinę, no to może by wszyscy żyli. Ich by pewnie też przyprowadzili tu, może ich rannych by wzięli do szpitala, a ich by przyprowadzili do ich warsztatów kolejowych. Tutaj troszkę za wcześnie się ruszyli, ale kto wiedział? Ktoś wiedział, że się przewróci, to by się położył przed tym, prawda? I tak samo tu, że wiedział, że kto uratuje, to przy, ale chcieli jak najszybciej ich uratować, bo jednym i drugim może się gangrena jakaś wdać, no. Ścierkami jakimiś, co mieli pod ręką, to nogi na gołe rany obwiązali, to chcieli jak najszybciej pomóc. A wystarczyło, jakby godzinę później wyszli, to by prawdopodobnie żyli jeszcze.
No wie pan, tak zawsze jest.
Tak.
Ta liczba, te 12 tysięcy ludzi, które w tym miejscu, nawet jeżeli jest to przybliżona, by okazało się, że nie 12 tysięcy, a 10 tysięcy, to jest tak wielka liczba w stosunku do różnych innych tragedii, które w czasie wojny w różnych miejscach się wydarzały, w Warszawie, w Polsce, na świecie.
Tak.
Na przykład Palmiry, które są znane wszystkim warszawiakom, a sądzę, że i wszystkim Polakom, to tam zostało rozstrzelanych około 1800 osób.
Pochowanych jest około 2200, ale to te 400 osób zostało przywiezione z innych okolic, nawet z okolic tutaj Piaseczna byli tam przywiezieni. A tu mamy 12 tysięcy osób. Na cmentarzu żołnierzy radzieckich przy Żwirki Wigury jest około 20 tysięcy żołnierzy radzieckich, którzy zostali z Warszawy, z okolic Warszawy, z okresu walk i bitew, i to byli żołnierze, których rolą jest między innymi i ginąć ich zawodem.
No tak, ale to było pozwolenie tam to. No, a tam niedaleko mieszkam, właśnie za tymi dwa przystanki za tym cmentarzem jeszcze tak.
A tu na samej Woli ponad 50 tysięcy ludzi i w tym miejscu, w tym rejonie, gdzie jesteśmy
Tak, tak.
No właśnie.
teraz, tylko tutaj około 12 tysięcy osób zginęło.
Teraz nalot dywanowy na Drezno, które Niemcy bardzo przeżywają, zginęło około 40 tysięcy osób. Ale spadające bomby nie wybierają, trafiają bezimiennie.
Tak.
Natomiast tu z zimną krwią, patrząc ludziom w oczy,
Tak.
kobiety, dzieci, nie było litości, wszystkich rozstrzeliwali systematycznie, metodycznie, bo taki jest rozkaz.
Tak. Tak. To...
Bomba nie wybiera, człowiek ginie pod gruzami, ginie w pożarze.
I jeszcze jak tak się zastanowić, to tutaj na Woli zginęło blisko 60 tysięcy osób i to jest połowa tych, co zginęło w Hiroshimie od bomby atomowej. To w Hiroshimie od kilku dziesięć lat cały świat bez przerwy się o tym mówi głośniej lub ciszej, a o tym miejscu cisza.
Tak.
Miejsce jest przy bardzo ruchliwej ulicy, ale jeżeli ktoś specjalnie się nie zatrzyma, żeby przeczytać treść tego napisu, to nie wie, co to za przydrożny krzyż mija. W Polsce przydrożnych krzyży jest wiele.
Tak.
Jak ktoś podejdzie, przeczyta te 12 tysięcy, no to oczom nie wierzy, myśli, a komuś się o jedno zero może coś przestawiło. No 120 osób, no niech będzie 1200, ale 12 tysięcy. Statek Gustloff, gdzie Niemcy uciekając zginęli od radzieckiej torpedy. Nie pamiętam dokładnie ile, ale jednak mniej tam było tych osób i to jest
Proszę, ludzie nie wyobrażają, że w jednym miejscu tyle tysięcy, żeby zginęło, to tu masowo musiało być jak Niemcy, prawda?
inny powód. Jak w czasie wojny torpeda trafia w dom.
No bo dlatego, że historii nie znają, jak to było, bo to było od 5 do 12 tu pisze, prawda? Mimo że był zakaz rozstrzeliwania ludności cywilnej, potem jak przyszedł, to zależy na kogo się trafiło, na jakich ludzi, jeśli chodzi o Niemców, prawda? Bo na przykład tam pod szpitalem to tolerowali, to no, zakaz to przyprowadzili tych, którzy tam byli, do tego nie rozstrzelili. Ale trafi na innych, no to rozstrzelili, dalej rozstrzelywali, bo dokumentem jest to, że tu do 12 rozstrzelywali. To ile dni już po tym rozkazie, prawda?
Także ta ziemia, na której stoimy,
A kto nie zna historii dokładniej tutaj, jak było, że tu non stop bez przerwy przeprowadzali, rozstrzelywali i to się nazbierało 12 tysięcy.
jest ziemią świętą.
Tak to niemożliwe by, żeby jednego dnia to chyba trzeba by jakichś ludzi w dole tutaj umieścić i zbombardować, to wtedy byłoby niemożliwe 12 tysięcy.
W tą ziemię wsiąkła ich krew, potem byli spaleni, prochy zebrano, ale ziemia pozostała święta, skoro krew tych ludzi tu wsiąkła.
Tak.